Dzień dobry Państwu, dzisiaj jest sobota, dziewiętnasty dzień stycznia, zapraszam na wydanie wiadomości wirtualnej Panoramy. Luki w kodzie gry, odkryte. W czwartek na nowym forum W S informację o odkryciu kilku błędów w grze opublikował użytkownik Veron, a jest to nikt inny, jak znany nam Verite. Odkrył on luki w kodzie gry, dzięki którym może łatwo sprawdzić stan konta, e-mail, a nawet hasła graczy. Póki co zainteresowała się tą sprawą policja, lecz co oni mogą zrobić, skoro i tak nikt nie może się skontaktować z adminami. Na stronie naszej gazety możecie Państwo znaleźć wywiad z Verite, gdzie ujawnia nieco więcej informacji o owych odkryciach. Wywiad również w wersji audio. Admin dwa na urlopie. Z dostępnych nam źródeł otrzymaliśmy informację o tym, że podczas gdy w W S zaczynają się wyjawiać błędy oraz jeden z użytkowników co jakiś czas odnajduje kolejne luki w kodzie gry, admin dwa jest na urlopie. Bardzo dobrze rozumiem adminów i ich chęć do wypoczynku, jednakże należy zwrócić uwagę, iż w momencie, w którym zaczynamy pobierać pieniądze za korzystanie z naszej strony, powinniśmy odpowiednio stworzyć obsługę dla graczy, dbać o grę, zajmować się znalezionymi błędami. Tak więc powinno być jasno określona, do której osoby można się w danym momencie zgłosić z konkretnym problemem. Ja osobiście prowadząc swoją grę, kasyno i inne projekty nie robiłem sobie urlopu, tak więc myślę, że można byłoby pomyśleć o graczu, tak skomentował wieść o urlopie admina Verite, jeden z członków V Group, twórca kasomatu. Baza danych nie wytrzymała. Wczoraj około godziny siedemnaście padła baza danych W S. Nie działało forum główne, Sejmu i rządu oraz Temidy. Dodatkowo nie można było korzystać również z gry ani z niedawno otwartego kasyna, kasomatu. Administracja nie wiedziała, kiedy awaria zostanie usunięta, co udało nam się dowiedzieć z rozmowy z jednym z adminów. Jednak po dwugodzinnej pracy nad rozwiązaniem problemu, jednemu z nich udało się naprawić awarię. Nie można określić również, co spowodowało uszkodzenia bazy danych. Z naszych obserwacji możemy powiedzieć, że to nie pierwsza taka awaria, w czwartek późnym wieczorem miała miejsce identyczna sytuacja. Opatentował nie swoje. Ostatnie dni w urzędzie patentowym były dniami wzmożonej pracy urzędników.